Witaj.
No cześć.
Yy, dzisiaj o grzybach nadrzewnych.
No nie tylko. Będzie raczej o pszczołach, jak pszczoły wykorzystują dla swoich potrzeb grzyby.
Pszczoły, grzyby.
Tak. Yy, wyczytałem na internecie, że czy pszczoły chodzą na grzyby. No może tam kiedyś Gucio z Mają chodzili, ale te pszczoły, które dziś będziemy tutaj filmować, miododajne, one korzystają właśnie dużo z grzybów, różnych produktów.
Ale chyba nie chcesz mi powiedzieć, że te pszczoły zapylają grzybnie.
Nie, nie, nie. Tu jest inna sytuacja. Pszczoły pobierają dla swoich potrzeb odpowiednie substancje z grzybów. I ja nawet nie wiedziałem, jakie wielkie substancje są lecznicze dla pszczół w grzybach. Natomiast jak się uczyłem na grzyboznawcę, to wiedziałem, że owady latające i biegające korzystają z grzybów, z białka grzybowego na rozwój swój, bo jest bardzo dla nich korzystne, ale również pozyskują chitynę, która służy im do, jako budulec do pancerzy i skrzydeł. Są po właśnie zimie odporniejsze na choroby przede wszystkim grzybowe i dodatkowo są więcej aktywne na wiosnę. I to jest właśnie sprzyjające, że pobierają to z grzybów, a my nawet o tym nie wiedzieli.
Spotkaliśmy się w miejscu, gdzie nie ma ani grzybów, ani pszczół, więc dlaczego akurat tutaj?
Nie, tutaj właśnie są niedaleko pszczoły, jest pasieka specjalna, edukacyjna przy gminie Porąbka, ale opiekuje się nimi pan Patryk, jeden z radnych z Porąbki, miłośnik właśnie owadów latających, między innymi pszczoł. Zapraszam Cię do pana Patryka.
Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Przyszedłem porozmawiać o pasiece, o tym, że można połączyć tematykę uli, pszczół i grzybów, to prawda?
Tak, zdecydowanie się da, zwłaszcza w takim miejscu jak tutaj, gdzie mamy i pszczoły, i piękne lasy.
Pszczoły, które zamieszkały w tych przepięknych ulach nieprzypadkowo, to nie są takie typowo komercyjne ule, typowo komercyjna pasieka. Państwo robicie to hobbystycznie i edukacyjnie właśnie.
Mhm. W tej pasiece nie myślimy głównie o tym, żeby pozyskiwać dużych ilości miodu, tylko myślimy o tym, żeby edukować młodzież, edukować dzieci w, w temacie pszczelarstwa i opowiadać im o tym, jak bardzo ważną rolę pszczoły i dzikie zapylacze pełnią w naszym ekosystemie.
No właśnie, bo my czasem sobie nie zdajemy sprawy z tego, że wszystko, co nas otacza, tak na dobrą sprawę, to zasługa tych małych, pracowitych pszczół.
Mm. Bardzo dużo z tego, co ląduje na naszym stole codziennie, to zasługa pszczół i innych zapylaczy. Stąd mamy owoce, mamy warzywa i możemy je potem spożywać, możemy być silni i zdrowi.
A pszczoły są taką nierozerwalną częścią tego ekosystemu, takiego, taką samą częścią jak czysta woda, jak czyste powietrze, czy jak te grzyby, o których, o których pan pyta.
Justyn wspominał mi, że grzyby są bardzo przydatne również dla pszczół. Ja szczerze powiedziawszy nie bardzo wiem, jak jeszcze połączyć te pszczoły i grzyby. No i pytanie, czy mogę mu wierzyć w tym, w tym temacie.
Zdecydowanie tak. Są gatunki grzybów, na przykład pierścieniaków, które wykorzystywane przez pszczelarzy mogą pomagać pszczołom w utrzymaniu ich odporności i dzięki temu ich zdrowiu.
To, co warte podkreślenia, to że to nie jest jedyna pasieka w okolicy. Porąbka generalnie y, słynie z tego i ma też certyfikat jakości, y, no właśnie, miodów z tego rejonu.
Porąbka ze względu na swoje usytuowanie i ze względu na bioróżnorodność, która z tego usytuowania wynika, jest dla pszczelarzy bardzo dobrym miejscem, jest bardzo dobrym miejscem dla pszczół. W związku z tym też właśnie uzyskała taki certyfikat, że miody z naszej gminy, z gminy Porąbka, są gwarancją jakości miodu i takiej wyjątkowości, powiedziałbym.
Okazuje się zatem, że da się połączyć i pasję do pszczół, i dbanie o przyrodę, no i także y, grzybobranie, czyli to, co nas najbardziej interesuje. Justyn miał więc nosa, żeby mnie y, do Was zaprosić. Bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie.
Bardzo dziękuję. Dziękuję.
I mam nadzieję, że udało się także Państwu przekazać, myślę, że sporo cennych informacji na temat tego, jak ważne są dla nas pszczoły i jak ważne dla pszczół są właśnie nasze ukochane grzyby.